Cześć, nazywam się Karolina Jonderko i chciałam Wam opowiedzieć krótką historię szalonej wyprawy. Wszystko zaczęło się od mojego małego samochodziku Opla Agili, aka zielony klocek, który był w mojej rodzinie od lat i nigdy mnie nie zawiódł. No ale że już miał 330 tysięcy, no, coś mu się nie spodobało. Od początku. Silniczek już nie za bardzo domagał, to mechanik zaproponował zezłomowanie. Ale że jestem bardzo sentymentalna, to wszystkimi siłami próbowałam go ratować. Zupełnym przypadkiem dowiedziałam się o niezwykłej wyprawie charytatywnej z Pragi czeskiej do Mongolii, stworzonym właśnie dla takich samochodów, więc poszłam za tym pomysłem, strasznie się zajarałam i zaraziłam nim moją przyjaciółkę Magdalenę Gorlas, która
Dołączyła. To ja
dołączyła i razem chcemy pojechać w tą niezwykłą podróż.
razem z klockiem albo klockiem.
Razem z klockiem w klocku. <laughs> Nastąpiły przygotowania, już zielony klocek był u mechanika, już był tuningowany.
<laughs>
Miał pojechać do drugiego mechanika, żeby sprawdzić, czy mechanik numer 1 wszystko dobrze zrobił. Gdy nastąpiło
Rozkraczenie.
niespodziewanie. <laughs>
<laughs> Niespodziewane, tak, przez nas niespodziewane.
Tak.
I z klocka
I zostało tyle. Na pamiątkę. Miała to być
ostatnia epicka podróż klocka, ale zanim dojdziemy do tego, co dalej, ważne jest to, że ten rajd jest charytatywny i my będziemy podczas rajdu zbierały pieniądze na dwa cele. Pierwszy to,
ochrona lasów deszczowych, Fundacja Cool Earth,
a drugi to Fundacja dla Szczeniąt Judyta. To jest taka fundacja, która, no to już nie takie szczenia, ale wiadomo, o co chodzi. Fundacja dla Szczeniąt Judyta i oni tak ratują bezdomne szczeniaki i psy, ale też bardzo pomagają niepełnosprawnym psom, budują w ogóle specjalnie do tego przystosowany szpital. Ta ostatnia epicka podróż, która miała być, która miała należeć do Klocka, będzie pierwszą epicką podróżą.
Czerwonej Pandy.
Tak.
<laughs>
I zapraszamy do wspólnej podróży, zapraszamy do pomocy.
Tak, no bo ten nagły wypadek jakby uszczuplił nasz budżet bardzo. I
Także mamy nadzieję, że z Waszą pomocą będzie się działo. O, My tu ciągle jesteśmy.
Także on chyba nam mówi, że mamy już kończyć, <laughs> żeśmy się rozgadały.
Rozgadałyśmy się.
Zapraszamy Was do wspólnej podróży, do wsparcia. Mam nadzieję, że tak jak dla nas, tak dla Was będzie to niezwykła wyprawa.
Pozdrawiamy.
Dziękujemy.
Arrivederci. Myślę, że spoko było teraz.
Myślę, że tak.